Witam Państwa. Parę słów tytułem bezpiecznych obserwacji Słońca. W najbliższych dniach będziemy mieli do czynienia z tranzytem Wenus. I przy okazji część osób może wpaść na świetny pomysł, żeby oglądać ówże tranzyt przez teleskop. Proszę pamiętać, że Słońce nie można oglądać bezpośrednio, nawet jeżeli nie korzystamy z teleskopu. Dłuższe patrzenie na Słońce może prowadzić do uszkodzenia wzroku, a im większej średnicy mamy teleskop, tym prawdopodobieństwo uszkodzenia wzroku jest dramatycznie rośnie. Jak ktoś nie pamięta, lupa, kawałek drewna i bardzo szybko możemy podpalić tenże kawałek drewna, w związku z czym to samo dotyczy naszych oczu. Jeżeli mamy duży teleskop i spróbujemy do niego zajrzeć, a teleskop ten nie jest przystosowany, nie jest przygotowany do obserwacji nieba, stracimy wzrok. To nie jest kwestia ryzyka, po prostu jesteśmy ślepi. Wśród miłośników astronomii jest takie powiedzenie: niebo przez teleskop, znaczy słońce przez teleskop obserwuje się dwa razy, raz lewym okiem, raz prawym okiem. W związku z czym po pierwsze nie róbmy głupot, nie ryzykujmy, nie wykorzystujmy do obserwacji Słońca szkiełek, przyciemnionych szkiełek, zadymionych szkiełek, negatywów, płyt CD i różnych tego typu wynalazków, o których opowiadają tak zwani <clears throat> mniej znający się na rzeczy specjaliści, bowiem problem polega na tym, że jakkolwiek może nam się wydawać, że mamy przyciemniony obraz, w rzeczywistości nadal do naszych oczu dociera niekontrolowana ilość promieniowania podczerwonego i ultrafioletowego. I no nie wiemy, w jakim stopniu te nasze tak zwane wynalazki są w stanie skontrolować owo promieniowanie. Metody obserwacji bezpiecznej Słońca, jeżeli nie mamy czegoś, co jest konkretnie do tego przystosowane, to po pierwsze nie patrzeć się w Słońce. Jest to najbezpieczniejsza metoda. Jeżeli mamy teleskop, nie mamy folii słonecznej, którą zabezpieczymy teleskop, możemy wykorzystać projekcję, mianowicie za okularem montujemy prostopadle do okularu ekran, na który poprzez teleskop, poprzez okular rzutujemy obraz Słońca. To się da ładnie wyostrzyć, także takie zjawisko jak Tranzyt jutrzejszy Wenus, czy generalnie liczenie plam słonecznych można w ten sposób bezpiecznie robić. Można to fotografować, można szkicować. Natomiast oczywiście nie należy zaglądać do okularu i należy też pamiętać o takim drobiazgu, że mamy szukacz, który też jest małym teleskopem i przez ten szukacz też nie należy patrzeć. Najlepiej go po prostu zasłonić albo zdemontować. Natomiast inne metody obserwacji Słońca przez teleskop to klin Herschela, dość drogi wydatek, który prawdopodobnie mało kto będzie stosował, oraz zakup folii słonecznej, która dostępna jest między innymi na mojej stronie teleskopy.net, ale można ją kupić w różnych miejscach. I zresztą również przy obserwacjach tak zwanym nieuzbrojonym teleskopem okiem można, ja tu gdzieś miałem odłożone z ostatniego zaćmienia, można stosować okularki, które wyglądają tak. Tak, wyglądam trochę głupowato, ale przynajmniej jak to sobie ładnie nałożę. O, proszę Państwa, w tej chwili Państwa nie widzę, ponieważ ilość światła docierająca przez takie okularki do moich oczu jest drastycznie ograniczona, tak żeby bezpiecznie można było prowadzić obserwację na przykład zaćmienia obrączkowego Słońca, które miało miejsce w Bryce jakiś tydzień temu. Podobne folie montujemy na teleskopie. Jeżeli chcemy korzystać z szukacza, również na szukaczu. I jeżeli mamy do czynienia z folią Baader Planetarium AstroSolar Safety Film o gęstości ND5.0, możemy bezpiecznie prowadzić obserwację Słońca. Z tym, że też należy pamiętać, jest to folia. Przed każdymi obserwacjami należy sprawdzić, czy nie została gdzieś uszkodzona, przedziurawiona. Jeżeli tak się dzieje, w zasadzie powinniśmy folię wyrzucić, ewentualnie wykorzystać ją do stworzenia na przykład filtrów słonecznych do naszej lornetki. Natomiast nie powinniśmy używać uszkodzonych tego typu produktów, ponieważ znowu ilość energii nawet przez taką dziurkę docierającej, jak wzmocni ją teleskop, może uszkodzić nam choćby fragment oka, a to nawet fragment byłoby nieco żal. Także folia słoneczna, projekcja okularowa, kliny Herschela. Jeżeli mamy wątpliwości, nie patrzmy się w słońce. Oczy są zbyt cenne. Także dziękuję i życzę Państwu bezpiecznych obserwacji Słońca. Aha, no oczywiście jeszcze pozostają teleskopy słoneczne. Czy to Lunta, czy Coronado. Niestety z jednej strony jest to rozwiązanie drogie, Łamane przez bardzo drogie, łamane przez wściekle drogie, a oczywiście, jeżeli mamy nadmiar gotówki, jest to rozwiązanie optymalne. Mamy słońce, które możemy oglądać codziennie w sposób bezpieczny, z dziećmi, ze znajomymi. Nie ma problemu, a dodatkowo widzimy to słońce w sposób wyjątkowy, specyficzny i jedyny w swoim rodzaju. Także przy okazji zapraszam na wspólne obserwacje, czy to z PTM Gliwickim, czy na ogólnopolskich spotkaniach astronomicznych. Zawsze, jeżeli obserwacje są w ciągu dnia przez nas organizowane, mam ze sobą jeden z takich teleskopów słonecznych i można sobie zobaczyć Słońce w paśmie wodoru z protuberancjami widocznymi na jego krawędzi, z plamami, ze strukturami na dysku. Także serdecznie zapraszam, a mi się właśnie komputer zmęczył tym moim gadaniem i wyłączył ekran. Do następnego. Do